Przed wami pięciu wspaniałych, o przepraszam, pięcioro. Michał Kwiatkowski, wieloletni dziennikarz motoryzacyjny, redaktor naczelny magazynu KMH. Włodzimierz Zientarski, w motoryzacji od zawsze, współtwórca wielu programów motoryzacyjnych. Marcin Klimkowski, dziennikarz motoryzacyjny magazynu Playboy. Szybkie kobiety i piękne samochody to lubi najbardziej. Maciej Rock uwielbia rywalizację, podejmie każde wyzwanie, najtwardszy w stawce. Joanna Zientarska, dziennikarka motoryzacyjna Antyradia. Miłość do samochodów ma we krwi. Czekaliście na nich? Już są! Rozpoczynamy autonomię! A dzisiaj specjalnie dla Was m.in. test Nissana 370Z.
To lubimy.
Ryszard Czarnecki w rajdówce z Kwiatkowskim.
Dla znajomych z tego tytułu jestem Richie.
Oraz Maciek Rock sprawdzi, co jest lepsze w mieście: samochód czy śmigłowiec.
Dlaczego dla śmigła?